Dziękuję bardzo. Dzień dobry Państwu. Chciałabym przede wszystkim w imieniu Fundacji i własnym pogratulować najserdeczniej wszystkim laureatom oraz wszystkim tym uczniom, którzy przystąpili do olimpiady, choć nie uzyskali tych najwyższych laurów. Chciałabym życzyć Wam powodzenia w przyszłości, udanych wyborów szkół średnich, udanych wyborów uczelni, które stymulowałyby Wasz talent i które spowodowałyby, że w życiu osiągnęlibyście satysfakcję zawodową i wszystkiego najlepszego w życiu osobistym również. Gratuluję wszystkim nauczycielom, którzy przyczynili się do tego, że ta fantastyczna młodzież uczestniczy w Olimpiadzie Matematycznej, osiąga w niej sukcesy i ma prawdopodobnie dużo większe szanse na sukcesy życiowe. I gratuluję organizatorom Olimpiady, którym udało się doprowadzić do dziesiątej edycji z sukcesem i życzyć Państwu wszystkim wszystkiego najlepszego.